Naruto, usiądź w końcu na tyłek. Ej, dlaczego tylko nasz nauczyciel nie przyszedł jeszcze do klasy, co? Inne grupy gdzieś poszły ze swoimi wykładowcami, a pan Iruka polazł sobie do domu. Ej, że Naruto, co ty kombinujesz? Heh, nieładnie jest się spóźniać. Niech ma. Przestałbyś. Ja o niczym nie wiem. Heh. Myślisz, że Jonin da się złapać na tak prostacką pułapkę? Heh, no i złapał się, złapał się. Przepraszam za niego, próbowaliśmy mu przeszkodzić, ale on... I to ma być Jonin? Chyba niewiele może nauczyć. Hm, jakby to powiedzieć, moje pierwsze wrażenie o grupie. Nie lubię was. Od czego by tu zacząć? Właśnie, przedstawcie się. A co mamy o sobie powiedzieć? No, no to co zwykle. Co lubicie, czego nie. Marzenia, plany na przyszłość, zainteresowania? Bla, bla, bla. A może najpierw pan opowie nam o sobie? Właśnie. Jakoś nie wygląda pan... Znaczy... O mnie? Nazywam się Kakashi Hatake. O tym, co lubię, a czego nie lubię, nie mam ochoty mówić. Plany na przyszłość? Marzenia? Trudne pytanie. A, mam różne hobby, zainteresowania. No i dowiedzieliśmy się tylko nazwiska. Teraz wasza kolej. Kolejność od prawej. To ja, ja jestem pierwszy z prawej. Naruto Uzumaki. Lubię ramen z paczki. Chociaż najbardziej prawdziwy ramen, który stawia mi pan Iruka. Nie lubię tych trzech minut po zalaniu makaronu wrzątkiem. Moim marzeniem, ten w głowie ma chyba tylko ramen, stać się lepszym od Hokage. I tym samym zdobyć uznanie wszystkich, ale to wszystkich mieszkańców osady. No proszę, jaki ciekawy okaz wyrósł. Hobby? Rozrabianie. Jasne. Następny. Nazwisko Sasuke Uchiha. Nie lubię masy rzeczy. Ulubionej rzeczy brak. Jeśli chodzi o plany na przyszłość, to będą czyny, a nie słowa. Ambicje mam spore. Odbudować klan, czy na przykład zabić pewną osobę.
Ale super, chyba nie chodzi o mnie. No tak. Dobra, ty jesteś ostatnia. Jestem Sakura Haruno. Ulubiona rzecz, znaczy ukochany człowiek, a może, może lepiej powiem o planach na przyszłość. Nie lubię Naruto. Hobby? Te dzisiejsze nastolatki mają miłostki w głowach, a nie ninjutsu. Okej. Wystarczy tego przedstawiania się. Od jutra rozpoczynamy zadania. A można wiedzieć, jakie to będą zadania? Najpierw zrobimy coś sami, znaczy w czwórkę. A co? Zabawimy się w szkołę przetrwania. W szkołę przetrwania? Jak to? To te zadania będą ćwiczeniami? Ćwiczeń to my mieliśmy pełno w akademii. Przeciwnikiem będę ja. To nie będą zwykłe ćwiczenia. W takim razie co to będą za ćwiczenia? Heh. Co pana tak śmieszy, co? A nie, nic. Ja tak tylko. Pomyślałem, że się nieźle załamiecie, jak wam powiem. Załamiemy? My? Z dwudziestu siedmiu absolwentów tylko dziewięciu zostaje geninami. Osiemnastu pozostałych wraca do akademii. Mówiąc krótko, szansa na oblanie tego ultra trudnego testu to aż sześćdziesiąt sześć procent. Panowie i panie. Załamaliście się? Co to ma kurde znaczyć? Po jakiego ja się tak wysilałem? W takim razie po co był ten egzamin końcowy, co? Ehm, no wiesz, trzeba wyodrębnić tych, którzy nadają się na kandydatów na geninów. Że co? Tak czy siak jutrzejsze zadanie wykaże, czy się nadajecie. Przynieście cały komplet przyborów shinobi. I nie radzę jeść śniadania, bo się skończy pawiem. Miałbym oblać teraz po tym wszystkim. Niedoczekanie. Skoro tak się sprawy mają, to nie mam wyjścia. Będę musiał pokonać pana Kakashiego i tym samym zdobyć uznanie. Nie mam innego wyjścia, jak ramen kocham. Szczegóły macie tu na tych kartkach. Nie spóźnić mi się jutro. Jak to skończy się pawiem? Będzie aż tak ciężko? Jeśli obleję, to nie będę mogła przebywać tak blisko Sasuke. Ten test to sprawdzian mojej miłości. Dużo trudnych słówek. Tego wieczoru Naruto nie myślał o niczym innym, tylko koncentrował się na wyimaginowanej walce z nieruchomym Kakashim. Następnego dnia. Witam kolegów i koleżankę. I czemu tak późno? Alarm nastawiony na dwunastą. Mam tu dwa dzwoneczki. Waszym zadaniem będzie odebranie mi ich do południa. Osoby, które zostaną bez dzwonka, mogą się pożegnać dzisiejszym obiadem.
Oprócz tego zostaną przywiązane do tych tutaj pni, aby patrzeć, jak zajadamy się obiadem. A więc dlatego nie kazał jeść śniadania. Jednej osobie wystarczy jeden dzwoneczek, ale są tylko dwa, co oznacza, że przynajmniej jedną osobę przywiążę do pnia, a ten, kto nie zdobędzie dzwoneczka, automatycznie obleje ten test. Innym słowy, przynajmniej jedna osoba z trójki wyląduje z powrotem w akademii. Możecie używać shurikenów. Musicie atakować mnie tak, jakbyście chcieli mnie zabić. Inaczej nie zdobędziecie tych dzwonków. Ale proszę pana, to niebezpieczne. No właśnie, przecież pan nie potrafi nawet uniknąć gąbki do tablicy. Mówiąc krótko, może pan dzisiaj zginąć. Zapamiętaj, że najgłośniej szczekające pieski są najmniej groźne. Dobra, koniec pogawędki z cieniakami. Czas zaczynać. Cieniak? Ja cieniak? Czy on powiedział cieniak? Ja cieniakiem? I gdzie się tak śpieszysz? Przecież nie powiedziałem jeszcze start. Ojej, w ogóle nie było go widać. Oto Jonin. Chociaż z drugiej strony dobre nastawienie. Chciał mnie zabić. Czy w końcu poznaliście się na mnie trochę? Czy jeszcze nie? Coś mi się zdaje, że chyba jednak da się was lubić. Uwaga, zaczynamy. Gotowi?